Na cześć, chwałem Panu Bogu Wszechmogącemu w Twójce Świętej Jedynemu. Na pożytek nas zbawienie, czyta nam Kościół Święty, na msze ku czci niepokalanego serca Najświętszej Marii Panny lekcję z wyjętą z księgi mądrości. Jaku krzew winy wydałam wdzięczną wojn, a kwiaty moje ja owocem czci i godności. Ja matką wie, pięknej miłości. I bojaźni, i rozeznania, i świętej nadziei. We mnie łaska wszelkiej drogi i prawdy. We mnie cała nadzieja życia i cnoty. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy mnie pragniecie, i napełnicie się owocami moimi. Duch mój bowiem słoczy jest ponad miód, a dziedzictwo moje nad plaster miodu. Pamięć moje na wieczne pokolenia. Którzy mnie pożywają, nadal mnie będą łaknąć, a którzy mnie piją, nadal będą mnie pragnąć. Kto mnie słucha, nie będzie zawstydzon, a którzy przeze mnie działają, nie zgrzeszą, którzy mi objaśniają, posządą żywot wieczny. Ewangelia zapisana w świętego Ewangelistę Jana, który jako słów położył uszanowanie, powstawszy: wysłuchajcie. Onego czasu pod Krzyżem Jezusowym stała matka jego i siostra matki jego, Maria Kleofasowa oraz Maria Magdalena. Gdy Więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, rzekł do matki swojej: Niewiasto, oto syn Twój. A potem rzekł uczniowie, uczniowie: Oto matka Twoja. I od onej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Tyle słów pożnych na dzisiejszą uroczystość w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen. Matka Najświętsza Fatimie powiedziała: Moje serce będzie Twoją ucieczką i schroniskiem i drogą, która Cię prowadzi do Boga. To urzeczywistni się we wszystkich dziedzinach naszego życia a zwłaszcza najważniejsze w dziedzinie, jeśli chodzi o nasz stosunek do Pana Boga. Moi drodzy, jest bardzo ważne, abyśmy stali sobie sprawy, co to znaczy sprawiedliwość. Sprawiedliwość znaczy oddać temu, każdemu, co należy do niego. Bogu należy oddać, co należy do Boga. Co należy oddać Panu Bogu? No właściwie to, co jest prawdziwe. My jesteśmy stworzeni tylko i wyłącznie, aby żyć w prawdzie. Jeśli ktoś nie żyje w prawdzie, to buduje swój fundament na piasku, na kłamstwie, na błędzie i to runie. Nie można po prostu putować właściwie swego dumu na, właściwe na błocie. Jeśli tak spróbujemy, to niesamowicie wszystko, wszystko niszczy się. I Pan Bóg nie chce, aby nasze istnienie się nieściło, aby nasze życie się nieściło, co oznaczyło wieczne potępienie. Wieczne potępienie dla umysłu to jest błąd, to jest kłamstwo, prowadzone przez Ojca kłamstwo. na terenie woli nasze życie się to jest nieściło, co oznaczyło wie... to jest nieposłuszeństwo, to jest pycha. I w ten sposób, moi drodzy, diabeł teraz rządzi na całym świecie. Gdzie trzeba zaczynać po prostu żyć w prawdzie? W prawdzie to nie tylko powiedzieć, nie kłamać wobec rodziców, wobec, wobec innych ludzi. To jest właśnie ósme przekazanie, przekazanie Boże. To jest ak akce ważne. Ale nie wolno kłamać wobec Pana Boga. Jeśli, kłama, jeśli po prostu nasze życie jest Kłamstwem wobec Pana Boga to jest najgorszy. A niestety można powiedzieć, musimy powiedzieć, że bardzo często nasze życie wobec Pana Boga, wobec prawczy jest zakłamane. Ponieważ nie oddamy Panu Bogu za należytą Boga. Wyobraź sobie ojca, rodziców, którzy przynoszą swemu dziecku z okazji jakiejś uroczystości, urodzin bardzo piękny, dogocenny prezent, dar. Które właściwie dziecko pragnął od bardzo dawna czasu. I długo musiał prosić i czekać, aż ten brudny dar otrzymał. I teraz wyopatrzcie sobie to dziecko, które właściwie zakochane w tym, w tym prezencie, zaczyna się tym bawić, zaczyna go wziąć do swojego pokoju. Ani jednego słowa wdzięczności, ani jednego słowa uznania wobec rodziców. Weźmy to, jakby było to jego właściwe, należy mu. A czy, czy właściwe, to dziecko właściwe nie ma prawa na taki cenę dar. Jest to owocem niesamowitej miłości swoich rodziców, a rodzice dostaną jako odpowiedź po prostu traktowane jak powiecie. To jest bardzo przykro. Im bardziej, tym bardziej rodzice kochają dziecko. Jest to znak, że dziecko jest źle wychowane. Ale to jest znak, że to dziecko nie ma w swoim sercu poczucia sprawiedliwości. Jeśli otrzymuje cokolwiek od kogoś, im więcej otrzymuje, to jest oczywiste. Nie tylko dla chrześcijan, ale dla wszystkich ludzi, nawet najodleglejszych pogan, i nawet u tubylców, u prymitywnych ludzi, że właściwie wyrażają, wyrażają swoją wdzięczność, swoje zobowiązanie. To jest oczywiste dla każdego z nas. A wobec Pana Boga pozwalamy sobie tak naprawdę tak Go jak powiecie. Ile nam daje? Wszystko nam daje. Wszystko otrzymujemy od, od Niego w każdej chwili. Więc jaka jest prawda? Otacz Panu Bogu zależy na Pana Boga. Ja nie mogę. Ja nie mogę otać Panu Bogu wszystko, co mi daje, bo ja nie mam od siebie nie mam nic. A więc. Pierwsza reakcja sprawiedliwości, pierwsza reakcja w ogóle stosunku stworzenia do stworzyciela, dziecka, do swojego największego Ojca, to jest dziękować. Dzięczynienie. Dzięczynienie jest bardzo ważne, jest ogromnie ważne. Jest najważniejszym wyrazem właściwie mojej odpowiedzi wobec starów Pana Boga. Wylicz sobie, ile Pan Bóg Tobie daje. Musiałbym wyliczyć wszystkie Twoje atomy, które masz na swoim ciele, w swoim ciele. Wszystkie momenty, kiedy oddychasz, wszystkie momenty, kiedy widzisz, każda cząstka Twojego działa. Wszystko, co masz, wszystko właściwe, co dostałeś od Pana Boga, a ponadto w mnie śmiertelna dusza. I to wszystko Pan Bóg Tobie nie daje tylko raz, aby zawsze, w każdej chwili. I w tym momencie właściwie stamy sobie sprawę, jak bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy niesprawiedliwi wobec Pana Boga. Ponieważ zapytaj, kiedy ostatnim razem z całego serca, ze wszystkich sił, dziękowałem Panu Bogu za to, że jestem, że otrzymałem dzisiaj kolejny dzień, kolejny dzień od Niego, że dzisiaj otrzymałem od Niego wzrok. I ucho, aby słuchać, i usta, aby mówić, i serce, aby kochać. Kiedy ostatnim razem dziękowałam Panu Boga za to, że On właściwie stworzył mnie jako, jako nieśmiertelny byt, który zawsze istnieje, który ma przeznaczenie ogromnej, właściwie ogromnej wielkości i nieskończoności wieczności. Kiedy ostatnim razem dziękowałam Panu Bogu za to, że On, aby mnie zratować od mojej niedoli, stał się człowiekiem, aby On właściwie, że On otwierał z siebie na krzyżu, że On po prostu zostanie tutaj w najświętszym sakramencie dzień i noc osamotnione. Kiedy ostatnim z całego serca razem dziękowałam Panu Bogu, że mieszka w moim sercu w każdej chwili. I tutaj, moi drodzy, każdy z nas nie musi robić wielkiego rachunku sumienia, aby, wiedzia, aby wiedzieć, nawet jeśli dziękuję, nigdy nie wystarczy. Zawsze za późno, zawsze za mało, a jeśli w ogóle. Bardzo wymowny dowód, że ktoś nie umie dziękować, to jest człowiek, który ciągle narzeka. Nic dobrego w moim życiu jest, ciągle wszystko B, wszystko źle. Właściwie taki człowiek po prostu widzi tylko właściwe to, co nie tak, ale nie widzi już, ile dostanie od Pana Boga. A jeśli cokolwiek mu nie podoba się, jakiś właściwie pokrzyżuje swoje plany, to od razu narzeka, to od razu ma pretensje, od razu robi taką właściwie bardzo złą miną, minę. Więc, moi drodzy, właściwie musimy zapytać, jak to jest. A ja muszę dziękować Panu Bogu, inaczej żyję w błędzie w kłamstwie. Udajesz się. Udawam, udawam, że to wszystko, co od Pana Boga mam, to od mam. Ja Panu Bogu nie muszę dziękować. Jak dziecko, które utrzymuje wszystko od swoich rodziców i nie musi nigdy im bo po prostu odbierać wdzięczności, bo to mi należy, to jest moje. Tak, moi drodzy, zastanówmy się. Ale to jest dopiero drugi akt sprawiedliwości Pana Boga. Za nim stoi jeszcze jedno najważniejsze. Ważniejszy akt prawdy, który właściwie buduje prawdziwy, solidny fundament, to jest prawda, że rzeczywiście ja jestem niczym, a Bóg jest czystkim. Ja wszystko, co mam i czym jestem, od Boga mam. I w Bogu mam, i dla Boga mam. I to właściwie ta rzeczywistość, to jest po prostu rzeczywistością, o której Arystoteles stary już przed Chrystusem poważnie właściwie uczył. Kiedy właściwie są dwa, dwie możliwości, albo jesteś od siebie, albo od innego, ens se, albo ens ab alio, po łacinie. I w tym momencie właściwie nie musimy w głębi rzecz. od siebie nie mamy nic, sam z tobie nie dałeś, ani po prostu właściwie odrobinę twego życia. Nie możesz stwarzać niczego, nic, nic które jest. To od kogo w ten mamy to wszystko? Od Pana Boga. Więc zawcięciamy Panu Bogu wszystko, ale wcześniej jeszcze musimy uznać, że Pan Bóg jest absolutnym zwierzchnikiem, jest naszym właścicielem. On budował ten gmach, którym jesteśmy. On budował to ciasto, którym jestem. Tak, On to wszystko robił. Wszystko do niego należy. On jest właścicielem, a jego, jest, jego własnością jestem. I wyraz tego nazywamy, że adoracją. Uwiebienia, uwiebienie, uwiebienie adoracja jest dokładnie ta prawda, która uznaje tą rzeczywistość. Jeśli tej rzeczywistości nie uznaje, to żyje w kłamstwie i moje życie jest zakłamane. I teraz widzimy, co rządzi na świecie. Oczywiście ojciec kłamstwa, bo jak się ludzi, jak niestety i my sami tak często się zachowujemy, jakby wszystko od nas, wszystko w nas i dla nas samych. Nawet po prostu teksty Soboru watykańskiego, drugiego tekstu, po prostu właściwie jest napisane okropne słowo, chyba w Kaudium et Spesum, w ostatnim, że człowiek jest jedyny byt, który dla, bo Pan Bóg dla, dla, dla człowieka złożył. Nic człowieka po prostu Pan Bóg stworzył dla samego człowieka. Wszystko Pan Bóg stworzył dla samego żywie. dla Pana Boga, bo inaczej nigdy, nic nie istnieje. I to uznanie. Ta adoracja, to uwielbienie to jest absolutnym istotnym aktem naszej ludzkiej natury. Jeśli tego aktu nie będzie, to jest piasek, to jest błoto, to jest kłamstwo, to jest okropny błąd. Tak, moi drodzy, musimy po prostu stać sobie sprawę, w jakiej, się tak powiem, niebezpiecznej sytuacji jesteśmy, jeśli nie potrafimy Pana Boga prawdziwie adorować, uwielbić. I to uwielbienie nie tylko słowami, jakąś deklaracją, ale życiem. Panie Boże ja obudzę od, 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 od się rano. I jak jest mój pierwszy akt, akt adoracji. Ponieważ obudzę się Boże, od ciebie mam wszystko. To jest moim Panem, do Ciebie należy. I to nie tylko ogólnie, ale w każdym punkcie, w każdym momencie, w każdej sekundzie, w każdej sprawie, w każdej wszystkim mojego życia. Jesteśmy dalece od rzeczywistego, właściwego życia w tej sprawie. I dlatego tak dużo u nas błędów, tak dużo u nas upadków. Kiedy właściwie w tym fundamentalnym, właściwie w tej fundamentalnej sprawie, sprawie błądzimy, ignorujemy. I dlatego musimy żyć, ćwiczyć ćwiczyć w tej adoracji, ćwiczyć w tym nieniu. Inaczej żyjemy w błędzie. A na tym nie buduje, buduje żadnego życia. I teraz pytaj znowu, kiedy ostatnim razem deklarowałem, Panie Boże, Ty jesteś moim Panem, jesteś moim Królem, moim Swierśnikiem. Wszystko, co mam i czym jestem, należy do Ciebie. A nie tylko właściwie należy do Ciebie, taki na papierze. Ale ja muszę po prostu Ciebie pytać, że co mam z tym, co mi dałeś, robić. Co mam robić z moimi rękami? Co mam robić z tym, co teraz piszę albo kliknę? Co mam robić z moimi oczami? To należy do Ciebie i Ty mi powiedz, po co mi dajesz to i co mają teraz robić według Twojej woli i nie, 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 nie według mojej. A w tym momencie po prostu jakby zatworzenie wypełni moje serce, kiedy muszę uznać, Panie Boże, ja uwielbiam samego siebie. Onż wola moja przede wszystkim i bola wszystkim. Ja chcę co, robić, co ja chcę. I zapominam, i lekceważam, i ignoruję, że tak naprawdę tylko jedna rzecz liczę. Twoja wola. Bo Ty jesteś moim Panem. I Ty tylko prowadzisz mnie do celu. To jest adoracja. Od Pana Boga do Pana Boga we wszystkim. Skoro jesteśmy tak dalecy od tego, że życie bardzo krucho wygląda. A dalej, jeszcze nie koniec. Kiedy człowiek niesłusznie obraża drugiego, co ty trzeba robić? Jeśli ty po prostu właściwie dostaniesz szał i twojego najbliższego obozu uderzasz bez racji, bez żadnego powodu i zaczynasz po prostu krzyczeć na niego, zaczynasz po prostu walić właściwie po, po, po ziemię i odchodzisz rozgniewany. I w pewnym momencie stajesz sobie sprawę, co za zbrodnię robiłeś. W jaki sposób masz takiego niewinnego, tak po prostu obrażać? Jaka Twoja reakcja będzie? Wrócić do niego, powiedzieć: cześć, chłopie, wszystko w porządku? Nie. To musimy prosić o przebaczenie. Przepraszam, przepraszam, bo jesteśmy wszyscy biednymi grzesznikami i musimy wciąż właściwie uznać, że robimy błędy, źle oceniamy drugich i właściwie obrażamy innych. I z tego powodu musimy prosić o przebaczenie. To jest zupełny wymóg sprawiedliwości. Jeśli tego nie robię, to jest nieprawo. Wobec Pana Boga obrażamy Go, ile się da, nikt, albo prawie nikt szczerze, prosimy, przebacz Panie, wybacz Panie, Panie, zmiłuj się nade mną, biednym grzesznikiem. I na końcu ta czwarta, właściwie istotna sprawa naszego życia, to jest, skoro nic nie mam i Bóg ma wszystko, i On jest moim Ojcem, jest jego dzieckiem, to dziecko ma prawo. I śmiały przystęp do Pana Boga, aby nie wymagać, dawaj, ale prosić. Panie Boże, nie ja mam nic, pusty ręce. Błagam Ciebie, proszę Ciebie, daj mi to, co jest dla mnie najwięcej. O nie, nie, tutaj żądamy. My potrzebujemy, a jeśli nie zostaniemy, to w ten sposób. O mój drodzy, wobec tego wszystkiego, nasze, nasz fundament, nasze życie nie jest w prawdzie. I wszyscy musimy po prostu być w piersi i powiedzieć, Matko, ratuj nas. A teraz Pan Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby nam dać możliwość, aby znowu Pana Boga adorować jak trzeba, dziękować jak trzeba, przepraszać jak trzeba i tak właściwie otrzymać wszystkie wastki, prosząc Go. I On na naszym miejscu to wszystko robi. I to jest Jego ofiara na krzyżu. To jest całe życie właściwe, które przyszedł żyć tu na ziemi, aby tutaj na nowo ustalić nowe stworzenie, nowy porządek, porządek prawdziwych dzieci Bożych. Bo On, Pana Boga, Ojca, doskonale adoruje. On bardzo i całkonale dziękuję. I bardzo przepasza nie za własne grzechy, które nikt nie popełnił, ale za nasze grzechy. I błaga nam wszystko, co potrzebujemy, aby żyć na ziemi i dobrze żyć i potem być spawieni. I te łaski, te dary, które Pan Jezus Chrystus nam dał, które przychodzą w post z Jego przebitego serca, te dary spłyną na inne serce. I to jest serce Marii. I to serce otrzymuje to wszystko i teraz mamy Marię, Matkę, która właściwie może to nam dać, co najbardziej nam pakuje. Ona w naszym sercu zaczyna śpiewać Magnificat anima mea Dominum, uwielbia moja dusza Pana naszego. Tak, moi drodzy, jeśli chcesz na nowo żyć w prawdzie, jeśli chcesz po prostu właściwie opuścić anarchię i opuścić powstyraniem tego ojca kłamstwa i żyć w kłamstwie nie masz innej możliwości niż uciekać do Matki Najświętszej i od niej jako dziecko które zgubiło się całkowicie ale odnalazło się dzięki miłosierdziu Chrystusowa i Matki Najświętszej i który na nowo chce uczyć się żyć jako dziecko Boże jako dziecko prawdy, jako dziecko, które chce przygotować do wiecznego życia, do nieba. I co Matka Najświętsza Ci uczy, ta najlepsza Matka? Aby żył, aby żył w prawdzie. Abyś na nowo miał stosunek do Pana Boga jak należy. I ona wprowadzi w Twoje, wprowadzi w Twoje serce, co, co w jej sercu nieustannie jest w najwyższym możliwym stopniu nieustana adoracja. Ona, jak nikt na świecie, oprócz swego syna, który zresztą jej to wszystko dał, nikt na świecie nie mógł tak niesamowicie być oddany Panu Bogu. Nikt nie mógłby tak niesamowicie pamiętać, że wszystko, wszystko, wszystko od Ciebie, Panie Boże. I dlatego jej odpowiedź była niesamowicie ta sama. Kiedy Pan Bóg właściwie otrzymała cokolwiek, każda sekunda, każda chwila, każdy czyn swojego życia, każde odrobinę woli Bożej, spotkała się u Niej zawsze ta sama odpowiedź. Ek trzy fiat. Oto ja. Niech mi się stanie. I tak, moi drodzy, Matka Najświętsza uczy nas, aby znowu uznać zwierzchnictwo Pana Boga i uwielbiać Go. I dlatego Kościół chce, abyśmy chociażby raz codziennie powtarzali z Matką Najświętszą, albo raczej Matka Najświętsza w nas mogła śpiewać swoje, swój hymn Magnifikat, abyśmy dzięki niej adorowali Pana Boga, jak to Niemu zależy. A to, co kto dziękował Panu Bogu nieustannie za wszystkie dary. Co był świadom z tej ogromnej miłości Bożej, która jak ogromna rzeka nieustannie właściwie nam daje łaski nad łaskami wszystkie dary to ona znowu. Ona była najbardziej wdzięczną duszą, która kiedykolwiek istniała. Ale jako Matka chce nam też przykazać tą wdzięczność. I ona, która nigdy nie grzesiła, teraz również Prosi o przebaczenie jak jej, jak jej własny syn, ale nie za własne, własne grzechy, ale za grzechy jej biednych dzieci, których jesteśmy. A jeśli matkę ma, ma, uciekamy, że to matkę Najświętszą, to wtedy ona w szczególnie jest naszą ucieczką, naszym schroniskiem, kiedy jesteśmy naładowani naszą nieprawością, naszymi grzechami, naszymi właściwie okropnościami, aby uciekać do niej. Aby prosić się, aby ona wyjednała u swego syna łaski, nawrócenia i przebaczenia. I ona wie, co potrzebujemy, bo ona jest naszą najlepszą matką. I stąd właściwie maje, maje, ta prośba z jej serca w będzie zawsze wysłuchana. Dlatego kościół nazywa się ją wszechmocą błagalną, ponieważ ona nigdy nie prosi czegoś, co Panu Bogu nie podoba się. I Pan Bóg ma największe upodobanie, jeśli Najświętsza Maria prosi właściwe o łaski dla mnie, które jak tak bardzo właściwie potrzebuję. Więc, moi drodzy, idźmy do szkoły Niepokalanego Serca Marii i uczmy się znowu adorować Pana Boga, dziękować Panu Bogu, prosić serdecznie o przymoczenie i prosić o łaski, które są nam potrzebne. I wtedy, i tylko wtedy, znowu zaczynamy żyć w prawdzie, co jest warunkiem koniecznym naszego wiecznego spawienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen.